Odcinek siedemnasty. Nie czujesz igły, nie czujesz bólu. Tak działa znieczulenie komputerowe. Lekarz medycyny, chirurg, stomatolog Roman Borczyk.
Znieczulenie komputerowe, co to takiego? Ja byłem pierwszym lekarzem, który w Polsce zastosował znieczulenie komputerowe w, w chirurgii stomatologicznej. To był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok. I tutaj tak naprawdę nie ma żadnych cudów. Chodzi o to, że nikt z nas nie lubi bólu. Również samo podawanie znieczulenia często kojarzy się ze strzykawką albo z tak zwaną karpulą. I chociaż większość lekarzy deklaruje, że bardzo powoli podają to znieczulenie, no to jesteśmy tylko ludźmi z ograniczoną zdolnością kontrolowania naszych mięśni. I tak naprawdę to, co lekarzowi się wydaje powoli, to pacjent o, czuje, że go to boli. Komputerowe znieczulenie powoduje, że to znieczulenie jest podawane bardzo wolno. Tak wolno, żeby mózg nie czuł tego rozpychania tkanek. I dzięki temu, że można je połączyć jeszcze z wcześniejszym znieczuleniem błony śluzowej specjalnym żelem znieczulającym, to nawet samo wprowadzenie cieniutkiej kaniuli, która jest stosowana przy znieczuleniu komputerowym, powoduje, że ono jest prawie w ogóle niewyczuwalne przez pacjenta. I to jest coś, co pozwala, że przy każdym leczeniu, gdzie jest stosowane znieczulenie komputerowe, to pacjenci praktycznie tego nie odczuwają. Natomiast znieczulenie komputerowe pozwala jeszcze na wykonanie pewnych rodzajów znieczulenia, które są bardzo trudne, jeżeli, jeżeli ono nie jest używane. Czyli na przykład można wy-, w-, znieczulić tylko jeden ząb, podając bardzo powoli śródwięzadłowo znieczulenie, czyli znieczulając tylko jeden ząb. To jest używane czasami w diagnostyce. Zdarza się sytuacja, kiedy pacjent przychodzi i mówi, wszystkie zęby mnie bolą po tej stronie, wszystkie. No był jeden, który mnie zaczął boleć, ale teraz to ja już nie wiem, to są wszystkie zęby. To jest związane z unerwieniem zębów. One są wszystkie unerwione przez dużą gałąź nerwu trójdzielnego, dwie gałęzie, które biegną prosto do mózgu i, i mózg nie ma modyfikacji tego silnego bólu wywoływanego czasami przez bardzo z medycznego punktu widzenia niewielkie zmiany. I czasami takie punktowe znieczulenie zęba, pacjent mówi, no tak, to rzeczywiście teraz już mnie nic nie boli. Trafił pan, to jest, to jest ten ząb, który był przyczyną bólu i to jest bardzo często związane z nieodwracalnym zapaleniem nerwu, gdzie rozwiązaniem jest leczenie kanałowe takiego zęba.
Również niektórzy pacjenci, którzy mówią, no doktorze, ale tutaj ja nie mogę mieć spuchniętej wargi, to może nie znieczulajmy. Można w specjalny sposób znieczulić komputerowym urządzeniem od podniebienia w taki sposób, że warga nie jest, nie ma wrażenia spuchnięcia i opadania wargi, a do leczenia to znieczulenie jest wystarczające. Komputerowe znieczulenie również jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o dzieci, bo nie ma strzykawki z dużą igłą, w związku z tym dzieci łatwiej akceptują ten wygląd, gdzie nie boją się czegoś, co im się kojarzy z bólem, tak jak zastrzyków. Także komputerowe znieczulenie to jest udoskonalenie naszej zdolności ludzkiej, żeby coś robić precyzyjnie i powoli. Elektryczny silnik sterowany komputerem, który również, jeżeli natrafi na większy opór, to zatrzymuje się, cofa czasami tłok, żeby to wszystko było dla pacjenta podane bardzo delikatnie i dodatkowo, żeby dało możliwość no nie takiego poczucia wpuchnięcia wszystkich tkanek.